Witajcie już osobiście. Jak widzieliście, byłam w sklepie na zakupach. To jest bardzo ważny dzień dla mnie, bo prawie dwa miesiące praktycznie nie ruszałam się z domu. Kto oglądał vlogi, to wie, a kto nie oglądał, to zapraszam do ostatniego vloga. Miałam operację stopy i, i z tego powodu siedziałam w domu. Także ktoś inny chodził na zakupy i robił różne inne rzeczy. Także dziś byłam, troszkę zrobiłam zakupów takich przedświątecznych. No i tutaj Wam pokażę, taki mały haul zrobimy. Może coś Was zainteresuje. Może ktoś mieszka w okolicy i będzie miał ochotę sobie coś kupić z takich rzeczy. Zacznę Wam pokazywać od zakupów z polskiego sklepu z Supersamu. Także takie jajeczka dwa czterdzieści dziewięć. Śliczne. Pstre. Coś z nimi zrobię. Kabanosy tarczyńskie. Chlebek mój ulubiony. Bananki. Trochę przygniotłam. Cztery. I żurek, ale chyba wzięłam dwa. Gdzieś powinien być jeszcze jeden. Dobrze. Zaraz się pewnie znajdzie. Moje ulubione masełko. Łaciate.
Źle ustawiłam tą kamerkę. Muszę się pochylać. Ser salami. Paznokcie mam niezrobione, ale będę chyba robić sobie te paznokcie. Jajeczka. trzydzieści jaj. Druga reklamówka. I trufle oczywiście. Moje ulubione. Te w sumie też. I kupiłam pokrzywę z gruszką. Coś mnie tak natknęło, żeby ją wziąć. Zobaczymy. Herbatka. Cztery białe kiełbaski. Ile zapłaciłam? sześć pięćdziesiąt pięć. Dwa oleje kujawskie. Beskidzkie. <laughs> Kujawskie. Bywa, że kupuję kujawskie, ale się przerzucamy ostatnio na beskidzki. Ten Drivit lubię. Jest spoko. Mleczko łaciate do kawy, do naleśników. Majonez już wzięłam. Dziś właśnie w Supersamie bardzo dużo było porozstawianych rzeczy, palet nawiezionych, bo rozkładali, szykowali się do świąt. Także miałam fuksa, bo było mało ludzi. No właśnie, dużo już produktów. Musztarda sarepska. Kawka oczywiście. No i jest ten drugi żurek. Paznokcie chowam, bo mówię, muszę zrobić sobie. Kupiłam dziś właśnie taki akrylożel. Ja sobie robię sama pazurki. Zapłaciłam dwanaście pięćdziesiąt. Może się w końcu natchnę i zrobię. Chrzanik kupiłam. No ale czytałam te wszystkie chrzany i wszystko to jest, że zawartość chrzanu w tym chrzanie to jest pięćdziesiąt procent. Tam jeden miał sześćdziesiąt procent, ale jakiś taki był, że coś mi nie podeszło. Także już wzięłam ten. I kiełbaska z cielęciną, o. Bo czasem biorę też z góralską, ale jak jest z cielęciną, to wolę z cielęciną. Jest taka tragedia, jak byłam na urlopie w Polsce. W sumie, no co nie pojadę, to tam jest tragedia kupić dobrą kiełbasę w Polsce. Bynajmniej w moim rejonie, gdzie ja mieszkam, moja rodzina. Jest naprawdę masakra. Ja chyba po prostu stąd, ja chyba stąd będę wozić kiełbasę do Polski. Bo ani wędlin nie można tam kupić w Polsce dobrych, bynajmniej mówię, w moim rejonie, gdzie moja, w moich rodzinnych stronach. A tu można. Także, dobrze, to byłyby z Supersamu zakupy. Tak, to Wam jeszcze tutaj pokażę.
A i całkiem zapomniałam, że jeszcze trzy kinderki wzięłam. Super samie właśnie te trzy kinderki jeszcze. Ale je schowałam, dlatego zapomniałam, bo by nie doleżały do świąt. Dzieci tutaj nie ma u mnie akurat, ale są inne obżartuchy słodyczowe. No a jeszcze paragonik wam pokażę właśnie z Supersamu. Jak to cenowo wygląda. Tak, nie wiem, spostrzegawczy pewnie zobaczyli, że był tu jeszcze monster, ale już został wypity. Także lecimy teraz z zakupami z Aldika. Dobra. Także w Aldiku dwie paczuszki rybki wzięłam. Paluszki rybne, no rybka taka. Ale dobre są. Dobrze, kupuję często. Po co ja szukam tego, tego <laughs> kodu? Pizza nasza ulubiona. Znaczy ja to tak lubię, lubię, ale nie jadam za często takich rzeczy. Czekoladki cztery były po niecałe euro. Znaczy jedna już jest w trakcie konsumpcji. Także zostały tu trzy. Waciki. Niezbędnik. Takie sobie właśnie kwiatuszki wzięłam na święta. No, widzisz. Te włosy to też wiecznie mi wychodzą, bo mam dużo baby hairów, nie mogę tego przyklepać tak porządnie, bo też nie chcę. Mam ten żel do włosów, ale nie chcę, bym musiała codziennie tak włosy myć i myć, bo to jednak no. A mam taki szampon właśnie z Hebe, zarąbisty jest. I po nim właśnie mi tak fajnie włosy odrastają. Są dużo gęściejsze. Pościnałam właśnie końcówki też sobie, bo i sama się podcinam, sama sobie robię wszystko. No ale dobra, mniejsza o włosy. No ale to tak tylko dla wspomnienia, że, że mi tak właśnie siano mam takie na głowie teraz, wyłażone. Dobrze, to dwa dziewięćdziesiąt dziewięć jeden. Widać? Czy za bardzo prześwietla? <laughs> Chyba musiałabym inaczej ustawić tutaj, czekajcie. O. No, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no to takie dwa wzięłam sobie. Zobaczymy, czy te parę dni się jeszcze rozkwitną. I jeszcze w Aldiku mam takie coś kupione. Jeśli trafiam, bo w zeszłym roku na przykład nie trafiłam, akurat nie było. Znaczy albo nie zdążyłam, a w tym roku znów zdążyłam. Także jajeczka to są Dwa opakowania, ale chciałam właśnie mieć takie różne kolorki. I powiem Wam, że są naprawdę smaczne. Są tak ugotowane, tak jak ja lubię, że żółtko jest y, takie trochę rzadkie. Za nisko pokazuję, zaraz mi polecą. O, tu lepiej widać. Śliczne są. Także nie będę się już bawić z malowaniem, chociaż miałam w planie, bo na TikToku widziałam taki filmik, że chusteczkę jakąś chyba taką do nosa, czy jakąś chusteczkę papierową, maluje się mazakiem, później się jajeczko zawija i to się wkłada chyba do wody z octem, czy do samego octu i się później jako, jakoś tak, że wyciąga i ono wys-, wysycha i takie ładne, kolorowe, ale jak zobaczyłam te jajka, powiedziałam sobie, nie, nic nie, nie robię sama. Nie chce mi się. No dobrze, no i na, na koniec ogórek tak szybko. I to byłoby z Aldika, tak? Zaraz wam tu jeszcze tak pokażę. Ułożę, pokażę. Dobra. O, to będą zakupy z Aldika. Zaraz połamię te kwiatki. No i tu mamy właśnie z Aldika, także tu nie było dużo zakupów robionych, ale... O, i teraz widzicie właśnie, jak fajnie te kolorki są zrobione. Błyszczą takie, no super. Po co się męczyć samemu w domu, jeśli one mogą długo stać i są dobrze ugotowane. To po pierwsze, bo jestem wyczulona na takie rzeczy. I tu kwiatuszki, mam nadzieję, że w miarę szybko sobie rozkwitną. No i tu mamy jeszcze właśnie, pokażę Wam też paragon z Aldika, jak to wszystko cenowo wygląda. Boże święty. Dobra. W podgląd patrzę zamiast w kamerkę. Tu kamerka. Dobra. Pokazuję Wam Aldi. I tak to cenowo wygląda. O, jeszcze zostało z Action, także skusiłam się na taką podstawkę. Taka drewniana podstawka. Tu na stole mamy jakby podstawkę, ale to jest tak naprawdę deska do krojenia. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Używałam takiej deski właśnie, bo też mi się podoba. Ale że mi moja codzienna deska pękła, także musiałabym kupić deskę do kuchni. Także wezmę sobie tą do kuchni, a kupiłam podobną, tylko sporo mniejszą deseczkę. Czekaj, jak tu jest? O. Z Action. Podoba mi się. Taka tutaj le-, leciutko wyżłobiona, tak minimalnie. Coś się postawi. Worki na śmieci, to nic ciekawego. Takie mydełko, krówkę. Lubię kupować to mydło. Czekoladka, Toblerone. I dwa takie batony. Ja bardzo lubię. Nugat. Takie batoniki dwa.
No, jeden z pistacją, a drugi jogurt, wiśnie i coś tam. Dobrze, także wymienię tą dechę i Wam pokażę, jak sobie tu ustawię. No i takie zakupy właśnie moje z Action. Tak jak mówiłam, tutaj to już szybka piłka. Bardzo lubię te nugaty. Kwiatki, no a tu muszę oczywiście, tu dopalam świeczki, bo nie wiem, ile już mam lat te świeczki. Szkoda tak wyrzucić ją, to już pociekła. Ale dobra, ogarnie się. Chcę je dopalić i szkoda wyrzucić. I wtedy coś wymienię, bo tych świeczek różnych mam. Także o, kwiatki rośnijcie sobie i czekamy na święta. Jeszcze muszę pójść do piwnicy po parę świątecznych właśnie wielkanocnych stroików. Jakieś mam bibeloty. Nie pamiętam, muszę zajrzeć. Także jeszcze na razie nie stroję mieszkania. No w sumie na dniach, no bo już będę sprzątać teraz i szykować się na święta. Zapomniałam Wam pokazać właśnie paragon z Action. Także zaraz, żeby go tu było dobrze widać. Action. I jeszcze pokażę Wam, co mi przyszło od mamy. Zaraz, że tu lepsze światło się złapało. No patrzcie. No muszę to tak naświetlić. Dobrze, śliczna karteczka na święta. Mama zawsze wysyła. Ja jakoś już od kilku lat przestałam wysyłać komukolwiek kartki, no ale teraz są te komunikatory i w ogóle, także jakoś tak inaczej człowiek teraz to celebruje. I tym właśnie miłym, zielonym, świątecznym akcentem żegnam się z Wami. Także życzę Wam wesołych, spokojnych świąt spędzonych z rodziną. I dziękuję, że tu jesteście, że oglądacie. Zapraszam do subskrybowania, bo widzę, że sporo osób ogląda, nie subskrybuje. Także zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. I mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Pa!